Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, podwiązałem pomidory. Był wreszcie czas. Od razu się Wam pochwalę. Spójrzcie, jakie pomidorki się już pokazują. A dzisiejszy film będzie o tym, jak nie dopuścić, żeby nasze pomidory zostały zaatakowane przez mszyce. Wiem, temat był poruszany przy okazji już róż, no ale przy pomidorkach też chcę powiedzieć. Jestem tego zdania po prostu, że lepiej jest zapobiegać, niż potem walczyć z problemem. Ja na razie u siebie w, na razie u siebie w tunelu nie mam problemów z, z mszycami. Niemniej jednak yy, wolę prewencyjnie po prostu zadziałać. I już Wam pokazuję. Tu mam taką opryskiwacz. Spójrzcie. Tutaj mam taki zielony preparat, a jest to wyciąg ze skrzypu polnego. Ze skrzypu polnego, jak go zrobić, jest film na, yy, jest film na moim kanale. Co ważne, jest to całkowicie naturalne, dlatego ja go bardzo często stosuję. Bardzo często stosuję i jestem z tego bardzo zadowolony. Od kiedy pryskam skrzypem, po prostu nie mam żadnego problemu z, z mszycami. E, ogólnie, kiedy wykonujemy opryski? Wykonujemy oczywiście rano lub wieczorem. Ja zalecam rano. E, no teraz mamy koło wpół do dziewiątej, to jest taka ostatnia pora, żeby po prostu, e, żeby po prostu wykonać oprysk, taki prewencyjny. No i taki oprysk należy powtarzać co około dwa trzy tygodnie. W tunelu trochę rzadziej, ponieważ nie ma tak dużego ryzyka, że jakieś deszcze, cokolwiek nam po prostu zmyją ten środek. Pryskamy normalnie o całą roślinę. Najlepiej jeśli nie z liści, to nie ten nasz preparat nie spływa. Wtedy się stworzy taka mała, delikatna, delikatna powłoka ochronna. Dodatkowo można opryskać również wszystkie kwiaty, które mamy w tunelu. Wiadomo, mszyce je też będą atakować. I to jest jeden z elementów, który ja stosuję do obrony pomidorów przed mszycami. Drugi, może się wydać niektórym śmieszny, to są żółte wstążki.
Żółte wstążki. Ja mam ją tutaj przywiązaną na wejściu, tak. I to się u mnie też bardzo dobrze sprawdza. Żółte wstążki, tasiemki, kto co ma, to, to może dać. A po prostu żółty kolor zwabia biedronki. Już pomijając fakt, że tych naszych polskich biedronek jest coraz mniej, jest coraz więcej tych tak zwanych chińskich. Niemniej jednak biedronka to biedronka. Żółty kolor ma coś w sobie takiego, że po prostu biedronki tutaj ściąga, one szukają tutaj pożywienia. A jeżeli znajdą gdzieś mszyce, to składają jajeczka. Jedna taka mała biedroneczka wykluta zjada około stu mszyc przez dobę. Tak więc mamy naturalną ochronę przed, przed, pomidora, przed mszycami na, dla pomidorów. Oczywiście, jeśli ktoś chce, może pryskać chemią, ale to dla mnie to się mija z celem, ponieważ taki oprysk chemiczny również trzeba powtarzać co jakiś czas. Już pomijając w tym okresie teraz yy, yy, po prostu, że nie ma jeszcze plonów do zbioru, no ale to i tak to jest jakaś tam chemia. Tu mamy zupełnie naturalny środek, który yy, bardzo dobrze sobie radzi. Skrzyp ma po prostu takie właściwości, że go bardzo, bardzo mało w ogóle jakichkolwiek insektów, czegokolwiek atakuje i po prostu wyciąg ze skrzypu ma te same właściwości. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę tradycyjnie. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.